Moi widzowie, jakiś czas temu dostałem tę oto tutaj pralkę Alba Cygnus produkcji czechosłowackiej i to będzie film, na której pokażę, jak ona wygląda, jak działa, jakie ma rozwiązania konstrukcyjne. Pralkę dostałem od naszych kochanych szopów praczów na naszym ostatnim spotkaniu, ponieważ koledzy stwierdzili, że powinienem taką pralkę mieć. No i tak do mnie trafiła. Tutaj mamy komorę piorąco wirującą. Tutaj jest napis po niemiecku. Prawdopodobnie pralka była na rynek niemiecki. Eee, oczywiście napis głosi, żeby nie włączać grzałki, bo ta pralka ma grzałkę tam pod tym okrągłym, żeby nie włączać grzałki bez wody. No i tak, i co my tu mamy? Mamy pralkę. Yy, mamy pralkę, która jest wyposażona w... No, trudno powiedzieć, czy to jest wirnik. No, w taki ślimak. On jest wykonany z ceramiki. Takiej ceramiki jak, jak izolatory, jak garn, jak talerze i inna ceramika użytkowa. Gładkie. To jest, to jest gładka ceramika. Yy, no, jak widać, jest umieszczony na boku. Tutaj obok mamy, mamy tutaj komorę grzałki. Taką, i tu jest grzałka taka spiralna. To podobne rozwiązanie, coś jak w Romo, prawie identyczne jak w Slatince. Yy, co ciekawe, ta grzałka jest wykonana z, tak jakby z płaskownika. To nie jest rurka o przekroju okrągłym, tylko ta rurka ma przekrój prostokątny i jest zawinięta tylko w jedną stronę. Tutaj widać, że to jest jedna spirala. Prawdopodobnie drut jest umieszczony tak, że po prostu w tym końcu gdzieś nawraca i, i tak jest e, specyficznie zrobiony. Tutaj tak słabo widać, jest taki wybrzuszenie, tu jest odpływ wody. Ta pralka ma tutaj od tej strony wąż spustowy. Tak, założyłem z powrotem. No a tutaj jest bęben wirówki, także no pralka jest pełnoprawną pralkowirówką. Tak, bęben jest całkiem zwyczajny, taki jak, taki jak w ówczesnych wirówkach. Naprawiałem kiedyś, chyba już nie mam tego filmu na kanale. Naprawiałem kiedyś taką wirówkę Perła z pięćdziesiątych lat, chyba z pięćdziesiątego ósmego roku i miała bardzo podobny bęben, tyle że stalowy. A to wszystko, czyli bęben, zbiornik, nawet pokrywa, to wszystko jest aluminiowe. Dlatego tak ładnie wygląda po tych latach. Nie jest sprane, bo jak, gdyby to był ocynk, to już po latach używania już by tutaj dawno była rdza, tak jak się dzieje w naszych S H L-kach, a tutaj tego nie ma.
Ale za to są takie różne właśnie ślady. No, aluminium też ulega korozji, jeżeli jest w środowisku z wodą i czasami nawet przecież korpusy w pomp w Romo na przykład się tak dzieje, po prostu korodują. No i tu mamy taką pokrywę, po prostu na zwykłym zawiasie, żadnego tutaj nie ma wyłącznika, nic, ona jest po prostu, czy pralka jest otwarta, czy zamknięta, można ją zawsze włączyć. Co mamy dalej? Dalej mamy panel. Panel prezentuje się tak może od góry. Lampka kontrolna załączenia grzałki. Tu jest wybór pracy, wirowanie, pranie. To nie jest włącz, to nie jest przełącznik mechaniczny. On nic mechanicznie tam nie przełącza, to jest przełącznik kierunku wyboru obrotów silnika. I za chwilę pralkę Wam przewrócę i pokażę, na czym to polega. Tutaj mamy zwykły czasomierz, po prostu tak, na takiej zasadzie jak w naszych ówczesnych też S H L-kach. Po prostu się go odciąga i przekręca. I on po prostu sobie tu wydaje taki dźwięk, bo tam jest oczywiście mechanizm czasowy, mechaniczny. A to jest włącznik grzałki, odciągnięty działa, wduszony nie działa. No, także tutaj jest napis, niestety z napisu już niewiele zostało. Dobrze, co mamy z tyłu? Z tyłu mamy pod wirówką kabel zasilający. No i mamy jeszcze... Oj, nie przesunę. Dobra, mamy oczywiście tabliczkę znamionową. No niestety jest trochę za ciemno, żeby Wam pokazać. Pralka jest wyprodukowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. No, także tak wygląda. Zaraz Wam pokażę, co jest pod spodem. Także tak wygląda pralka położona na tyle. No jak widać, tutaj już trochę korozji jest. Ona była podmalowywana i poprawiana. Także no, tak wygląda pralka od spodu. Tutaj mamy silnik, jeden wspólny silnik dla, dla pralki i dla wirówki. I jak to działa, jak to jest, jeszcze mogę Wam pokazać tabliczkę znamionową silnika. No, silnik jest wykonany przez M E S Mohelnice, Narodni Podnik, czyli przedsiębiorstwo państwowe. Także tak. Yy... I jak to jest zrobione, że ten jeden silnik napędza i pralkę, i wirówkę. Więc tutaj mamy takie sprzęgło jednokierunkowe. Właściwie to są dwa sprzęgła jednokierunkowe. Działa to w ten sposób, że Że jeżeli yy, silnik obraca się w jedną stronę, to pracuje jedno sprzęgło. I teraz na przykład napędza pralkę. Ale jeżeli tym przełącznikiem na panelu zmienimy kierunek obrotu w drugą stronę, to działa to drugie sprzęgło, które jest umieszczone odwrotnie. I wtedy kręci się tylko ta jedna część i napędza wirówkę. Bo to jest koło, to jest koło e, pasowe wirówki, to jest koło pasowe pralki. E, I tak to wygląda. Przewody takie uziemienia są zrobione z drutu. Całkiem ciekawie, u nas były robione z gołej linki w naszych ówczesnych pralkach. W światowitkach z grzałką czy w pralkowirówce światowid. No jak widać, tu się już jakieś wycieki pojawiają. Albo kiedyś się pojawiały. Tu jest taki yy, bakelitowa puszka, w której się kryją przewody od grzałki. Tu są takie króliki, jak w sprzęcie grzejnym. No i tutaj jest oczywiście wąż spustowy. Tak, tak się prezentuje właśnie ta pralka od spodu. No dobrze, tyle opowiedziałem o pralce. No teraz może pokażmy, jak to działa w praktyce. Czyli ustawiamy pokrętło wyboru na pranie. Tu mamy czasomierz. Spróbuję się tak nagrać, żeby było widać jedno i drugie. I teraz jak pociągnę, to się włączy pranie. O, nawet było słychać sprzęgło, jak się zatrzymuje. I teraz jak przełączę na wirowanie i włączę, to powinien obracać się bęben. No i tak to właśnie wygląda. No, w silniku słychać już łożyska. Wypadałoby je wymienić. I generalnie sam w sobie jest silnik głośny, bo to nie jest silnik czterobiegunowy, tak jak w naszych pralkach wirnikowych, który ma tysiąc czterysta obrotów, tylko tutaj jest silnik dwubiegunowy, czyli taki jak w pralkach automatycznych przy odwirowaniu, który ma dwa tysiące osiemset obrotów. No i dlatego sam w sobie jest po prostu głośniejszy. Także tak się prezentuje właśnie pralka Alba Cygnus.